Siemanko wszystkim z tej strony, Kitek. Aga, weź się posuń, no słuchaj, jeszcze nie jesteś grubaskiem, a już mi zajmujesz cały ekran.
Ale już bardzo chcę! <laughs>
Słuchaj, Aga, zabrałem cię na super grę, to jest top gra, jeżeli chodzi w ogóle o najlepsze gry na Robloxie. Zobacz, tu masz różne kulki, jak mogłabyś wyglądać jako piłka, co nie? Ale to nie jest najważniejsze. Chodź, chodź, chodź ze mną.
Burgerem bym chciała być. W ogóle jak tu się szybko biega! O labubu nawet jest!
Słuchaj, pamiętaj jedną rzecz, jak coś jest popularne, to wrzućmy w Robloxie to wszędzie, co nie?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Możemy zrobić papier, kamień, nożyce, oto kto pierwszy jest grubasem.
Jak mamy zrobić papier, kamień, nożyce?
Ty powiesz pierwszy, a ja powiem drugi.
Okej, to kamień.
No to papier, wygrałem, jesteś grubasem.
O Boże, ja jestem jakaś mała, ja nie jestem kulą.
Jak nie jesteś, oddal do tyłu.
Ty, no mi się coś zbugowało.
Ej, poczekaj, poczekaj, może jak cię popchnę. A, co jest?
Ej, coś zbugowane jest coś.
No poczekaj, zrzucę się po prostu, jeszcze raz zaczniemy, masz, łap.
No, bo ja jestem jakby swoją postacią, tylko taka bardzo malutka.
Nie, dawaj, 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 idziemy jeszcze raz, jeszcze raz.
Co zrobić? Back to lobby, tak?
Nie, back to lobby, tak, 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 wróć, bo coś się musiało zbugować.
Dobra. Coś mi się ewidentnie zbugowało, bo nie byłam żadną kulą, no.
Coś czuję, że mnie oszukujesz, nie dam się, ja wchodzę tu.
<laughs> Nie, nie, serio, serio, no.
Słuchaj, powinnaś być wielkim... O, jest teraz? Jesteś...
O my god, ale mi się koszulka rozciągnęła. Ej, ale ta torebka, w ogóle gdzie mój labubu? Ja miałam na torebce zwisającego labubu, a go nie ma.
To słuchaj, już teraz nie masz, co nie?
O Jesus, boy.
I teraz tak, ja się muszę wtoczyć jak najdalej się da.
A, ja mogę skręcać też, tak? Mogę ci utrudniać?
Nie, nie, ja cię będę odstawiał w specjalne miejsca dla wielkich kuleczek, tak to nazwijmy. I tutaj będziesz ty musiała się wykazać swoją zręcznością, proszę bardzo.
Ty, ale weź mnie trochę potocz tak, żeby mi głowa nie była zmiażdżona cały czas.
Zobacz, jak ci nóżki dają.
W ogóle moja twarz wygląda, jakby z nosa mi ciekł gil banana. Ta torebka tak wygląda.
Nie widzę tego, za daleko jest.
Aha, ale u mnie widać.
Czekaj, dobra, już się otwieram, proszę bardzo.
A, bo to ty mi otwierasz, aha.
Tak, zobacz tutaj na zmianę, to jest obby zespołowe, nie ma to tamto.
Aha, complicated gra, nie?
Ja
No otwieraj szybciej.
na przykład lubię, no otworzyłem przecież, no szybciej.
Co? Ej, zamknąłeś! No, ociągasz się. A, tu można spaść, to trzeba uważać. Okej, dobra.
Trochę disgusting jesteś, wiesz?
O, już nie mogę, nie wiedziałam.
Nie. No, gonimy ich! Gonimy ich! Dawaj, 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 dawaj! Czy to jest popka?
A coś dostaniemy za to?
Słuchaj, nie, poczekaj, ale możemy zrobić tak, poczekaj, poczekaj, to jest... Gdzieś tu były, czekaj, gdzie to jest?
To jest beka. Jestem wielką czarną kulą.
No poczekaj, nie spadaj, no!
<laughs> Wyglądam jak jakiś wielki węgiel.
Poczekaj, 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 eksploduj wszystko, o!
O, wywal ich wszystkich, no.
Kup robuxy, kurczę, jakie to jest drogie w tych robuxach. Tak tutaj skamują na robuxy. Dobra, kupiłem 5 pułapek. Z werką to testowałem. <laughs> Wstoczył się.
Biedna Ania nie ma robuxów, bo ty wszystko wydajesz, nie?
<laughs> Cicho. Jedziemy do przodu i zaraz ja cię tu wtoczę. Słuchaj, leż tu.
No, może być ciężko.
Chwilę.
No dzięki, halo!
Leż tu chwilę. Co jest?
Czemu do góry no głowę mam na dół zwisającą?
O, patrz, patrz teraz. Patrz, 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 patrz. Wjedzie w minę, wjedzie w minę.
No, no.
Ominęła!
Ej, ominęła!
Kurczę, dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Tutaj będzie musiała, nie ominie, no.
Ta kula w ciebie walnęła w ogóle rykoszetem.
<laughs> Dobra, idzie. Ej, nie, Aga! Nie.
O nie, nie, nie trzymaj mnie, weź.
Weź, proszę cię, no nie rób.
Co ja i nie rób.
Ogólnie te miny lepiej wyrzucają mnie niż jakiegoś gracza, bo jak ja sam siebie <laughs> wysadzałem tym, to leciałem 40 km do przodu, ale jak kogoś nie widać tego, no.
<laughs> Co?
Znaczy...
Ej, tu jest napisane fat friend only. To jest po prostu obraźliwe.
<laughs> Aga, no to...
Ja wcale nie jestem gruba, no widzowie, halo! Zobaczcie, ja po prostu jestem okrąglutka.
A poczekaj, poczekaj, i masz, tu ściożku, leć.
No. O Boże, o Boże, o Boże, czekaj, żeby tu nie spaść, tu się muszę skupić. Jezu, ja mam ominąć te wiatraki tutaj?
No nie ma łatwo, co ty myślałeś, że jak jesteś lekko większa, to będziesz miała łatwiej. Jedź, dawaj, dawaj teraz!
O Jezu, czekaj, czekaj, teraz.
No, teraz, dawaj, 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 dawaj. Jest, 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 jest. Dobra, teraz.
O,
Jedziesz, jedziesz, dobra, mamy to, dawaj, dawaj.
no Boże! Tu inna wielka czarna kula jest, ktoś mnie kopiuje!
To poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czekaj, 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 czekaj.
Ale ich walnęłam.
Czekaj, patrz na to.
A możesz... A
<laughs>
ona dalej stoi i nie wie, co się dzieje. O nie.
Ale go wywaliło.
Ale... <laughs> O nie, ale im musi być przykro. Ej, ale tamta twoja bomba, którą zostawiłeś, też kogoś wysadziła.
Tak? Przed chwilą, nie?
Tak, bo zobacz, masz 3 exploded, widzisz? A przecież tylko 2 osoby na filmie wysadziliśmy i zostawiłeś tą jedną trzecią, czyli kogoś, ktoś to też wpadł.
A! Biedactwa małe. Czekaj, czekaj, czekaj.
Oj, oj, ej, ja nie chcę tak, ja mam lęk wysokości, halo, nie, nie.
Aga. Słuchaj, chcesz polecieć z miny, czy nie?
No chcę. <laughs>
<laughs> Ale nie wiem, czy to na ciebie zadziała. Dobra, kopę cię, spadaj tam na dół.
Ja nie wiem, czy ja nie pęknę, nie? O Boże!
Nie spadaj mi, ej! Kurczę, no.
Moja głowa, moje rączki i nóżki są już połamane, nie?
Czekaj, już otwieram, otwieram, jest, masz.
No, dobra, lecę. O Boże, tu lecę jak kręgiel taki zwykły.
Dawaj, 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 dawaj! Dobra, jest, bo mi się tutaj to zmienia miejscami, więc teraz chyba na mnie czekasz z tego, co widzę. Dawaj, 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 no nie, nie, nie!
No, ja czekam, musisz mi otworzyć.
O matko, kurczę, jak spadnę na takim łatwym obby, to, bo to się kręci, no!
Co się tam dzieje? Ja nie wiem, co się dzieje.
Nieważne, już udało mi się, słuchaj, pamiętam, tu z Werką byliśmy, pyk, teleporcik.
O!
Chodź, chodź, i teraz słuchaj mnie teraz.
No, no.
Czy ty widzisz tą platformę?
O Jezu, muszę na nią trafić.
Tak, musisz na nią wejść, więc jakby na spokojnie poczekaj, nie agresywnie.
Ale to nie, o, już nie!
Jest, jest, jesteś? Dobra, dobra. O, dobra, dobra, bo to się...
A czemu to nie jedzie? O, dobra, jedzie.
Bo zaraz będzie jechało, zaraz będzie jechało. Tego co koja!
Dobra.
Że prawie spadłem.
No, weź nie rób jaj, że wielka kula cię pokona, nie?
Możesz tu jechać, możesz tu jechać, jeszcze możesz.
Tak, mogę. O, tu już nie, tu już koniec. O, czekaj, jeszcze mogę?
Przestań pierdzieć.
Czemu tak długo mogłam jechać, lol? <laughs> W sensie fajnie się prowadzi tą wielką kulę, nie?
W ogóle się fajnie nie prowadzi, Aga. W ogóle, wiesz?
<laughs> Fajnie, tak nie muszę nic robić ogólnie, nie?
Czekaj. Słuchaj.
Ja tylko czasami coś porobię i tyle.
Ja mam pomysł, co nie?
O nie, to jakieś wielkie zgniataki są, what the fuck?
No właśnie teraz takie pytanie, słuchaj. Chcemy się zamienić?
O Jezus.
Chcesz się zamienić miejscami? Chcesz potoczyć mnie?
Nie, chyba nie.
O, dobra, poczekaj, damy radę, damy radę.
O, ła! Dawaj, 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 damy radę, no.
O, o. Nie spadaj, nie spadaj, dobra.
Boże!
Co to jest, no? Nie no, łatwo, łatwo idzie, idzie.
Oj, o nie!
Nie!
Co ty zrobiłeś?
Aga!
Dobra, wracamy do lobby, witam serdecznie.
<laughs>
O, czy to są te osoby, które dostały tutaj miną? Nie wiem, choć się domyślam, co nie?
Można by było sprawdzić na czacie, no ich nazwy, nie? Jeżeli kto był ktoś z was, widzowie, to piszcie, nie? <laughs> Koniecznie.
Z tego co kojarzę, w lobby też się da postawić minę, czekaj.
Serio? To ta w czapce czerwonej, to ją wysadziłeś na pewno.
Aj, dobra, nie, czekaj, oni będą na początku? Kurczę, nie wiem. Dobra, ja jestem kulą, kulą, kulą.
Dobra, no. Okej, dobra, no.
I teraz tak, będziesz mogła chyba wybrać mapę, co nie? Więc weź może...
No, coś innego, bo były Green Hillsy, no to coś innego weźmy. Bizarre?
Nie, to jest kontynuacja. To dawaj od początku postawimy im minę i potem zresetujemy. Zielone wzgórze dawaj.
Dobra.
Zobaczymy, czy oni tu będą. O, są, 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 są!
Dobra, no.
Dobra, słuchaj, przed to...
Są, no.
Tocz mnie, tocz mnie!
Boże, co tu się dzieje? Gdzie?
Tocz mnie, są przed nich, bo ja nie mogę postawić!
Aha, zapomniałam! Boże, zapomniałam o tobie.
Ja mam minę, ja muszę ich wyprzedzić, żeby im chyba postawić tą minę. Czekaj, czekaj! Tocz mnie!
No toczę!
Szybciej!
Boże, ty masz wielkiego psa rozjechanego na brzuchu.
A, postawiłem minę, postawiłem, mogę postawić minę.
<laughs>
Ej, poczekaj, widzisz tą minę? Czekaj, wyprzedź go, wyprzedź, wyprzedź.
A, widzę, widzę, widzę. Tylko... O, spada!
O, o, o!
Spada, leci!
Aj, nie trafił, nie trafił, nie trafił.
Cholipcia. O, jak całkiem na dół się stoczyło. Dobra, poczekamy tutaj, bo zaraz oni mogą w to wejść. Tylko czekaj, wtoczę cię tak...
Dobra, dobra, to weź, no przestań, no, dobrze.
Boże, mina! A, ty masz w łapce minę! Boże, ja myślałam, że już mina. Czekaj, poczekajmy chwilę na nich.
No, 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 no.
Omijają.
O, koło fortuny jest. Myk, kręcimy. Może coś się dropnie fajnego.
Tak? O, a ja też mam. To czekaj, to też zakręcę.
Piłka roślinna, nie, 50 klejnotów.
10, nie? O, revive'a za darmo dostałam.
A no to dobrze, to się może przydać.
No.
Klejnoty. A co dają klejnoty?
Ominęli. No pewnie coś możesz tu odebrać, jakieś gifty.
A, jakieś eliksiry może.
O Jezus, jak ja mam cię teraz tu przepchać, jak jesteś takim wielkim bebzunem, no.
Te wielki, trochę mi się ulało od ostatniego. <laughs> Ej, ej!
Wiesz co, no, co?
Przybliżyłem? To jestem sobą.
No i ja właśnie tak widziałam, taka malutka postać swoja, prawda?
O! No, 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 no.
No to ja właśnie miałam coś takiego, no.
No to, a, teraz ja jadę, dobra, zobaczymy.
Dobra, idź se tam.
Czekaj, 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 ja przyspieszam, przyspieszam to.
A jak tu otworzyć?
I...
A to ty mi otwierasz, a później ja tobie.
No ja ci muszę otworzyć, to widzisz? No, to jest taka wymianka.
Aha.
Dawaj, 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 no. Ile można czekać? To ja podobno jestem ten grubszy. O!
Spokojnie, pana, spokojnie.
O, patrz na to, patrz na to, szybko, rozpęd!
Aż się pies u mnie rozszczekał, <laughs> jak cię zobaczył.
Nie.
Musisz dalej, bo ja nie mogę.
Nie mogę, nie mogę, musisz tam wskoczyć. Czekaj, czekaj, czekaj.
Mogę tu wejść? Dobra, weź tak mocniej, no.
Dawaj, dawaj.
Z rozpędu, bardzo dobrze, tak. Dobra, lecimy.
Oni początku nie potrafią przejść, to jest nie fair.
To jakiś, nie nazwę ich, bo brzydko bym powiedziała.
Nubki, nubki, nubki po prostu.
Nubki bardzo, no. Nubki okropne.
Kurczę, no.
Nie potrafią grać.
Kurczę, miałem nadzieję, że tu ich Aga, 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 Aga!
O nie!
Naprawdę? Wracamy do lobby. Wracamy do lobby. Jeszcze raz.
Ale to teraz dalej weźmy już tam.
Czekaj, Aga, czekaj. Tutaj zapolujemy na kogoś.
No, właśnie przed tym połóż komuś, no.
Chodź, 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 poczekaj.
Dobra, czekaj, no.
I teraz przyjrzymy się, może kogoś wywali.
Ktoś może nie zauważyć, no.
O? No nie, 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 idź tam, no! Gdzie idziesz? Tu. Chodź tu. No, no nie, no, no, szkoda miny. Wiesz, ile to robuxów kosztuje? 40.
Szkoda, że i podnieść z powrotem nie możesz, nie?
Czekaj, da się? Nie. No. Dobra, Aga, dla testu.
No.
Ło!
Stoisz.
To ci powiem tak, byłem gdzieś 1000 kilometrów w niebie byłem mniej więcej.
A, jednak nie, zniknąłeś. Sorry.
Dobra, zamiana, jednak ja toczę, tak?
<laughs> Tak, ja jestem kulą, tylko wtedy tam kliknijmy już dalej, nie? Tą, żeby iść z tym.
Gdzie mam najdalsze, bo możliwe, że będę miał coś zapisane. Mam coś.
Ja mam jakiś desert najdalej.
O, też to mam, też to mam.
No to dawaj desert, no zobaczymy co to, bo to fajne może się wydawać. O, kaktusy. Gorzej jak ja w ogóle to jest mój kotoj, nie? Chciałam powiedzieć, że prawie tutaj ta minka.
<laughs> Masz kaktusa.
No ej, bo właśnie chciałam się zapytać, czy pęknę od tego, nie? <laughs> Ale na szczęście nie.
Nie jesteś balonem, jesteś grubym przyjacielem, przypomnę ci.
No dobra, okej. Za dużo KFC, jestem wielkim bebzunem po prostu, no.
Kurczę, no ja nie wiem, jak ja mam cię nie wystrzelić.
<laughs>
Widzisz tam, tą katapultę?
No widzę, tak.
No.
Jakby kusi, nie?
No jakby no kusi, co nie?
Kusi.
Tak jakby...
<laughs> To po prostu kusi.
No weź, używaj tych swoich małych nóżek. Fat friend only, proszę bardzo. Ej.
Dobra, ale czekaj, bo tutaj teraz ja muszę uważać.
Nie, nie, Aga, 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 słuchaj, teraz nie możesz jednak.
No co?
Zobacz, jesteś mylinką, więc prawdopodobnie jakby ciebie wywaliło, to pewnie poleciałbym z tobą.
A czemu mamy smycz?
Tak to zrobili.
A, dobra, to skacz. Dobra, czekaj. O Boże, coś się zbugowało.
Co to było?
Ja przez chwilę spadłam, ale ty mnie na smyczy pociągnąłeś.
Ja miałem dwie.
I czemu tam jest Barack Obama?
Co to jest? Co to jest? Ja cię...
Czy to jest Barack Obama?
Jako piramida?
<laughs> Co? W sensie nie wiem, ale tak mi wygląda, że to jest rozjechany Barack Obama.
Ej. Masz, dla ciebie, proszę.
Nie, weź mnie, co?
Masz, masz.
Ja nie chcę go dotykać.
<laughs> Nie, no masz go.
Jego nosa Ej!
Nie, żartowałem.
Nie!
Nie, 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 nie.
Nie!
No weź.
Nie!
No cóż, no jakby ostatnie podejście, co? Tak.
<laughs> Tak, tak.
Tak, zdecydowanie ostatnie podejście. Kurczę.
<laughs>
A ten jeszcze czeka, biedactwo.
Bardzo ciężka ta gra jest, nie?
Ona jest strasznie ciężka.
Naprawdę jest ciężkie. Co, ty znowu mnie pchasz wtedy?
Nie, no teraz ja jestem grubaskiem.
A, teraz ty, dobra, no.
Nie może być tak łatwo, no. O prezent, klejnotki, no. Kurczę, za te klejnoty to...
Co, jaką mapę? Bierzemy dalej ten desert?
Jaką chcesz? Albo daj drewniane ruiny. Zobaczymy, co to jest to, no.
O, dobra, zobaczymy co tam. No, żeby tak przetestować.
O, ale dalej tu nikogo nie ma. Ja cię kręcę.
Okej, dobra.
Dobra, pchaj teraz. Pchaj tą tłustą kulę.
Pcham. A to jest tu, gdzie skończyliśmy, gdzie tu umarliśmy chyba.
Tak, tylko że ja wtedy niechcąco cię wystrzeliłem.
Aha, czekaj. Boże, strasznie ciężko się to...
No proszę cię. No weź, no włóż trochę siły w to, co?
No nie, bo tak jakoś krzywo to się pcha.
Masz krzywe ręce, czy co?
Poczekaj, ja poczekam, poczekaj, ja poczekam, no, poczekam aż walnie i dopiero wtedy.
Dawaj! Tu chyba nie sięga, tu chyba nie sięga.
Ała! <laughs> Dobra, czekaj, teraz czekamy.
Możesz jechać. Tak, dobra, jedź, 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 jedź. Nie w tą stronę. Aga, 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 nie!
Zobacz, na styk. <laughs>
No na styk, bo połowę mnie. Co ty robisz, kobieto? Co ty robisz? Dlaczego nie?
To ja nie umiem w ogóle, to w nie chce prosto jechać.
Aga.
Jakiś jesteś krzywogruby jesteś, no.
Masz krzywe ręce po prostu, wiesz?
Nie, to ty jesteś krzywogruby, no zobacz, jak ty skręca.
Jestem idealną kulą, widać to na odcinku.
Nieprawda, nie jesteś.
Jestem Co ty mi...
Aż się spierdziałeś, był taki zielony obłoczek.
Mam dość, proszę mnie w to...
O, cicho, już się prawie udało, patrz, poczekaj chwilę, odpoczynku chwilę, no.
Tak? Mhm. No. I teraz, dawaj, szybko, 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 pchaj, pchaj, dawaj, dawaj, dawaj!
Teraz.
O.
Spokojnie, bo ja muszę prosto, bo jak cię krzywo wyceluję, to zaraz umrzesz. Poczekaj. Na spokojnie, cierpliwość to jedna z cnót, coś tam, coś tam.
No to papa, no to papa.
Nie, to ja, papa, to mnie odbiło, czemu?
Wiesz co, pasuje, wiesz? Jakby Aga musi się nauczyć grać.
Ja, ale wcześniej mnie to nie wybijało, tylko ciebie, a teraz mnie nawet wybiło, ale skam to jest, gra, widzowie. Skam jest, nawet nie można być w spokoju grubym, tylko cię męczą.
A jeżeli wam, widzowie, podobała się ta gra właśnie z Missagą, to piszcie w komentarzu Aga, a ja zaproszę Agę na następne nagrywki. Na razie wszystkim, pa!
<laughs> Pa, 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 pa.